Siema, siema, ja jestem Maciej, witam was w kolejnym filmie. Tym razem pogadamy sobie o nowej aktualizacji. Jest to aktualizacja 1.46 i jutro pojawi się na serwerze testowym. Nie przeciągając, pojawi się nowa postać, jest to Teowin, nazwijmy go Teo po prostu i będzie on z frakcji Nieumarłych. Jest to druga postać z rzędu, która należy do frakcji Nieumarłych. I na ten moment nie ma żadnych informacji na temat tej postaci. Jak się pojawią, to myślę, że nagramy jakiś film. Na pewno to będzie jutro po aktualizacji. Dobra, lecimy dalej. Dodają nową podróż pełną cudów, która pojawi się 2 września na serwerze testowym i w tym czasie dodają poprzednią podróż cudów do balonu, który znajduje się w wierzchołkach czasu. Lecimy dalej. Wraz z pojawieniem się tej postaci dochodzi arenka, w której będziemy mogli sobie przetestować, jak ona będzie działać. Lecimy dalej. Aktualna Mglista Dolina się powoli kończy i będą dawać kolejną rundę z nowymi walkami. I to na serwerze testowym pojawi się też 2 września. Zgaduję, że u nas pojawi się to wraz z aktualizacją. Być może będzie jakiś mały delay. Kolejna rzecz, dodają nową kampanię. Będzie to kampania numer 37. Lecimy dalej. Dodają nowe piętra do wieży. Będzie teraz 750 piętr. I teraz będzie coś podobnego do kampanii 31+. Zamiast jednej walki będziemy musieli wygrać kilka walk pod rząd, aby przejść na kolejne piętro. To jest tak specjalnie, żeby było po prostu troszeczkę trudniej. Lecimy dalej. Zoptymalizowano crafting mitycznych mebli. Następna rzecz, teraz będziemy mogli sobie sprawdzić statystyki wieży, która znajduje się na terenach gildii. To jest nawiązanie do tego, co było w poprzedniej aktualizacji, czyli możliwość sprawdzenia terenów gildii. I na koniec, teraz aktualnie mamy coś takiego w Spłaczonym Królestwie, że kiedy używamy najemnika i walczymy po raz kolejny, to za każdym razem musimy dodawać tego najemnika od nowa i zmienili to w taki sposób, że za każdym razem jak będziemy walczyć, to ten najemnik nie będzie znikał. To było na tyle, jeśli chodzi o takie, wiecie, jakieś dodatki, zmiany i inne tego typu rzeczy. Teraz przejdziemy sobie do zmian bohaterów. Pierwsza postać Mezot. Teraz sojusznicy Mezota będą priorytetować przeciwników, którzy nie są uwięzieni przez umiejętność ostateczną Mezota. Dla tych osób, które nie wiedzą, jak ona działa, Mezot ma coś takiego, że kiedy odpala swoją umiejętność ostateczną, to po prostu pożera jednego z przeciwników. Kolejna postać Feral. Naprawiono u niego błąd, w którym umiejętność przedmiotu sygnowanego źle obliczała ilość duszków na przeciwniku i dodatkowo sam przedmiot sygnowany został troszeczkę wzmocniony. To, w jaki sposób został wzmocniony, dowiemy się dopiero jutro po aktualizacji. Lecimy dalej. Został jeszcze Ezio, Vurk i Lucius. Kolejna postać Ezio. Naprawiono u niego błąd, w którym czasem jego umiejętność ostateczna nie mogła w prawidłowy sposób zabić przeciwnika. Kolejna zmiana to to, że zmienili mu limit egzekucji. Pytanie, czy tutaj zwiększają, że trzeba będzie wbić większy poziom, aby móc zabić tą postać, czy zmniejszają, żeby było troszeczkę ciężej. O tym dowiemy się dopiero jutro po samej aktualizacji. I na koniec przedmiot sygnowany Ezio będzie ignorował limit egzekucji, który nakładała jego umiejętność ostateczna. Przejdźmy sobie dalej. Został nam Vurk i pan Lucius. Naprawiono błąd, w którym Vurk mógł regenerować sobie energię na postaciach, które nie były otrute. Naprawiono u niego błąd, w którym bonusowa prędkość ataku do umiejętności przebijająca strzała trwała krócej niż powinna po wbiciu tej umiejętności na trzeci poziom. Naprawiono u niego błąd, w którym ekskluzywne meble nie działały poprawnie, kiedy w drużynie przeciwnika było kilka zatrutych celów. I na koniec naprawiono wizualny błąd, który sprawiał, że pułapka od Vurka była na polu bitwy nawet po tym, jak on już zginął. To było na tyle, jeśli chodzi o Vurka. Przejdźmy sobie teraz do Lucka. I u niego zoptymalizowali tą jego skórkę, która wyszła dosyć niedawno i to nie ma żadnego wpływu na samą grę. To było na tyle, jeśli chodzi o tą aktualizację. Co do tej postaci, to myślę, że jak jutro się pojawi ta aktualizacja, to nagram jakiś film i zobaczymy sobie, czy to będzie coś interesującego, czy jakiś shit. Ale biorąc pod uwagę, jakie postacie przez dłuższy okres wychodzą, myślę, że to będzie naprawdę jakaś fajna postać. Być może będzie to jakiś healer, o którym była mowa już od dłuższego czasu. I liczę, że to będzie może jakiś support, jakiś healer może, coś takiego, wiecie, bardziej supportowego. Także to by było na tyle. Zapraszam Was na polską grupę poświęconą Arence, jak i na mój Discordzik. Oba linki znajdziecie oczywiście w opisie. Widzimy się w kolejnych filmach i streamach. Na razie.